No elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie analizować parodię popularnego ostatnio utworu Patointeligencja.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam 1 września.
Jeżeli nie wiecie, czym jest Patointeligencja, to musieliście przez ostatni miesiąc mieszkać w piwnicy. Patointeligencja jest trackiem rapera Mata. W ciągu zaledwie miesiąca zebrał on niebagatelną liczbę 14 milionów wyświetleń. A sam utwór oprócz tego oczywiście, że jest bardzo dobry skillsowo, zasłynął również z tego, że po raz pierwszy ktoś odważył się powiedzieć głośno, że młodzież z bogatych domów również nie jest taka święta. Bardzo serdecznie polecam, ale wróćmy do tematu odcinka. Jako iż ta piosenka stała się bardzo popularna, zazwyczaj jest tak, że pojawia się nagle mnóstwo parodii. I dziś sobie przeanalizujemy tę parodię. Jeżeli chcielibyście więcej filmów tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zasubskrybujcie go już teraz. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować, że udało nam się prawie do końca roku wbić 600 tysięcy subów, bo dzisiaj mamy siódmy, kiedy to nagrywam i już prawie brakuje nam chyba 1000 do 600 tysięcy. Ale nie ma co spoczywać na laurach, moi drodzy, obstawiamy dzisiaj nowy cel. Do końca tego roku, 2020, chciałbym mieć na moim Instagramie 100 tysięcy followersów. Więc jeżeli jeszcze nie followujecie mnie na Instagramie, wbijajcie koniecznie, myślę, że do końca roku się chyba wyrobimy. Pierwszym utworem jest utwór Złoto. Utwór, który sam gdzieś tam poniekąd wymyśliłem, ale wyszukałem w Google i okazało się, że już jest, więc nie muszę go robić. Moi drodzy, Patointeligencja, wersja Minecraft.
Mój ziomo w Minecrafcie założył serwa 1 czerwca po to, by budować przez wakacje i z wakacji wybudował kolejkę z samego drewna. Mój ziomo miał serduszka, które uzupełniał złotymi jabłkami i ściemniał, że to złoto ziomo serwa do Nether przez portal do mining w wózeczkach.
No, pierwszy raz w historii tej serii oceniamy kogoś, kto nie ma dobrego mikrofonu i nie będę mógł pochwalić za jakość. Pierwszy raz będę mógł powiedzieć, że jakość mikrofonu jest słaba, więc to na pewno pierwszy krok, który starałbym się tutaj poprawić. Po drugie, tekst jest całkiem spoko, wydaje mi się, że nawet fajnie się on odwzorowuje z oryginałem, ale myślę, że trochę leży dykcja i flow, więc na pewno nad tym bym popracował, bo ewidentnie słychać te wyjście z bitu, no i nie pokrywa się to aż tak bardzo z oryginałem.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam 1 września po to, by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury.
Mój ziomo w Minecrafcie założył serwa 1 czerwca po to, by budować przez wakacje i z wakacji wybudował kolejkę z samego drewna.
Tutaj mi chyba brakuje kilku sylab i tutaj ewidentnie trochę się zaplątałeś. Co do zasady, nie jest to takie tragiczne, bo spodziewałem się czegoś gorszego.
Mój ziomo z ziomem w zaszmarach, gdy stale na wioskach inwestowali w materiał, mój ziomo coś kupił. Mój ziomo coś sprzedał.
Mój ziomo coś sprzedał.
Mój ziomo z ziomem tworzyli wiaderka na 12, szukali diamenta i dni w kopalni, a nocą, gdy ciemno na dworze, to chowali się w domkach z derta. Mój
To głupi ziomo, że szukał diaksów na 12. Wiadomo, że diaksy są na 15. Tam się szuka diaksów. Napiszcie w komentarzu, gdzie wy szukacie diaksów.
ziomo miał totem, mój ziomo miał pieska.
O, mój ziomo miał totem, to mi nie pasuje. Supreme totem. No, to jakby nie gra ze sobą, nie? Można by było znaleźć jakieś lepsze słowo, które by się pokrywało i z Minecraftem, i brzmiałoby jak Supreme. Jest taka strona na przykład rymer.org, ja tam sobie bardzo często wchodziłem, jak robiłem parodię. I tutaj wpisujemy sobie słowo rym. Oczywiście nie napiszę Supreme tak jak się to pisze oryginalnie, bo wtedy nie znajdzie mi rymu, tylko trzeba napisać to fonetycznie.
Więc w tym wypadku napiszemy sobie Supreme. Mój ziomo miał cukry, mój ziomo coś ukrył, mój ziomo chciał ukryć, mój ziomo był w dziupli, ale w sumie mój ziomo miał kurki też jest spoko, bo kury w Minecrafcie są, więc no dało się to zrobić lepiej, nie?
Totem, mój ziomo miał pieska, mój ziomo rano wrzucał rudy.
Ale mój ziomo miał pieska, jest okej, bo tam było, mój ziomo miał bejpa, pieska pasuje.
Mój ziomo rano wrzucał rudy żelaza do pieca, na czarno, bo węglem tam ogień wzniecał. Mój ziomo chciał wydajność farmy znów zwiększać, nie pykło, bo była tak wielka, że ziomo chciał wydajność farmy znów zwiększać, nie pykło, bo była tak wielka.
O, to nie. Co? Słowo wydajność jest chyba za bardzo takim... No nie pasuje, ja bym dał coś innego.
Nie pykło, bo była tak wielka, że na poprawki nie było już miejsca, ej. Mój ziom zabrał redstone z chesta, a ciągle pamiętam te mechaniczne kalectwa i tak jeszcze zostało nam 320. I tak kombinował na proszkach, z proszkami, o. I tak kombinował na proszkach z proszkami i tak powiedział po tych mękach, że to czerwony potencjał.
Czemu Reżada? Okej, na pewno brakuje tutaj bardzo mocno dynamiki, krzyku, to wszystko jest takie... Mój ziomo miał coś tam i poszedł tutaj. Mój ziomo miał coś tam, to musi być wykrzyczane, to musi być energia. Mata nagrywając swój track był bardzo wkurzony. Pod koniec utworu nawija, że pierdoli cały ten świat, że żyje w rzeczywistości, która go lekko boli i wolałby żyć gdzieś z patologii. I oprócz tego, że po słowach możemy to wnioskować, to możemy także po tej agresji jego na trackach wnioskować, że jest faktycznie wkurzony.
Łosoś, jazzowa kolenda, srebrna choinka, podłoga w prezentach. Zacząłem tu robić te rapy, bo miałem już kurwa tak dość tego ciepła i piękna.
No a tu nie było tego wkurzenia, nie? Tutaj to jest takie, jestem sobie w Minecrafcie i ten...
Praca będzie nieugięta, potem mój nick już zasiądzie w legendach. Zacząłem budować te mapy, bo miałem już kurka tak dość grania na innych serwach.
To brzmi, to nie brzmi trochę jak oryginał, to brzmi bardziej jak taka celowa parodia minecraftowa zrobiona dla trolla.
Zacząłem budować te mapy, bo miałem już dość grania na innych serwach, a nigdy nie chciałem być noobem i na domek zawsze mieć miejsca. I zawsze już budować z bloków i nigdy nie chciałem być z getta i pierniczę mamę i tatę za kupno V-Bucksów z Fortnite'a na święta. Zacząłem budować te
Ja bym nawinął, że zacząłem craftować te kraty, by tam schować sobie villagersa, coś takiego, tak bym to zrobił. W sensie to jest freestyle, nie? Można było to lepiej, ale zacząłem craftować te kraty, to by lepiej pasowało. Że kraty, że barsy te ironowe i że z villagersa na przykład, nie? To mogłoby być fajne. Tak samo na początku przekminiłem w ogóle, że na początku
Minecrafcie założył. Mój ziomo w Minecrafcie założył serwa.
mój ziomo w Minecrafcie założył serwa jest spoko, ale w oryginale jest mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam. To ja bym zrobił w parodii minecraftowej mój ziomo w pierwszej gildii zajebał enchant. Tak bym to zrobił. <laughs> No co, no śmieszna parodia, fajna, nie jest to odwzorowanie jakieś takie mega super, ale ubawiłem się tym co niemiara. Fajne, bardzo fajne. A i chciałem się pochwalić w ogóle, bo wam nie mówiłem chyba jeszcze. Jakiś czas temu ktoś gdzieś tam powiedział, że patointeligencja to taki następca Bedoes Gustaw. I jakby połączyłem sobie te dwa utwory i powiedziałem sobie, kurde, no chyba coś w tym jest i patrzcie, co mi wyszło.
Więc miałem taki okres, że chciałem
Chciałem być z ulicy i szukałem tej ulicy.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam 1 września po to, by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury, no i do matury mówił jej, że to alergia.
Jak chcecie, możecie sobie sprawdzać, link będzie tu gdzieś w karcie, nie wiem, czy z tej strony jest karta, ale karta będzie i tam jest moja przeróbka Mata Patointeligencja, tylko że Gustaw. Ale przejdźmy do kolejnej parodii. Kolejną parodią będzie parodia, która ma już 318 tysięcy wyświetleń. Jest to Adam Mickiewicz, Pato Emigracja.
Mój ziomo w filomatach grzał tabakę 1 września. Po pierwszej szczypcie nie miał hajsu na drugą i przestał, a nam ze wstydu mówił, że to alergia.
Ej, dla mnie to jest takie trochę Epic Rap Battle of History, tylko na polską wersję.
Mój ziomo chciał cara i Rosję zgnieść w rękach. Nie pykło, bo była tak wielka, że dużo już prędzej by kopnął w kalendarz. Mojego zioma powiesili w Sylwestra, ja ciągle pamiętam, jak jego szabelka błyszczała w słońcu o 8:20.
Ej, bardzo mi się to podoba, to jest bardzo fajne, w sensie bardzo dobrze jest to zrobione, bardzo dobrze są te słowa odwzorowane i sylaby jakkolwiek się zgadzają.
Nie mamy ojczyzny, choć nasza jest racja. Mamy Paryż.
To jest taki typowy zabieg, że specjalnie się właśnie tak, taki głos się robi, żeby to było takie, wiecie, takie inne i że niby śmieszki, heheszki. Bardzo spoko, fajne to jest. O, jeden słynny gest musi być, to takie złapanie kolegi, jasne, to musi się pojawić. O, i fajnie klip odwzorowany. Ej, naprawdę to zasługuje na największą liczbę wyświetleń i aż się dziwię, że ma tylko 300 tysięcy, bo jest bardzo fajnie odwzorowany klip. To naprawdę, to się dzisiaj zdziwiłem mocno. Są bardzo fajnie odwzorowane słowa. Jedyne, co mnie tutaj boli, to dlaczego nie użyli bitu, bo w ogóle bit, w sensie oryginalny bit, który Mata użył, jest normalnie dostępny w internecie. Tak, tutaj macie nazwę tego bitu, normalnie jest dostępny w całości, można sobie wbić, nawet ludzie piszą tam, że to jest Mata Patointeligencja.
Łzy czyste, rzęsiste.
O, i nawet ten ostatni moment z klipu, jak Mata jest tak samo ubrany i też chyba tam, o nie, on po schodach nie wchodzi akurat, to jest w środku, w mieszkaniu z tego co pamiętam, ale strój jest taki sam, to jest bardzo fajne.
A nigdy nie chciałem być głodny i zawsze chciałem wolnego Wilna.
Ej, bardzo fajne, chciałbym tego widzieć więcej, nie tylko w Patointeligencji, ale również w innych wykonanych utworach. Czy oni coś jeszcze robią, jakieś inne sobie pioseneczki? Nie, to jest jakiś kanał historyczny, ale jakby czekam na więcej jakichś fajnych, historycznych traczków rapowych, bo to może być fajny pomysł i to może się przyjąć. Ja bym to widział w tym jakieś miejsce tutaj na YouTubie na to. A kolejną parodią będzie Paso Inteligencja. Jest to kampania społeczna Free Now, która ma promować zapinanie pasów bezpieczeństwa w samochodzie. Bardzo fajna inicjatywa, jestem ciekaw, jak wam wyszło, chłopaki. Okej, jest no inny bicik znowu z tego co słyszę. I kamera fajnie w dół zjeżdża, 7 metrów pod ziemią. Okej.
Mój ziomo wiózł typa z luster kursem w południe 1 stycznia i ten zapomniał o pasach, bo po kieliszkach w głowie była wciąż wiksa. Mój ziomo z mym ziomem jechali sobie na przerwie na kepsa. Mój ziomo coś wygrał, bo kepsy to jest loteria.
Jako parodia piosenki bardzo słabo, ale naprawdę tutaj w tym wypadku nie będę do tego tak bardzo jechał, bo będę miał jakby ten filtr tego, że jest to kampania społeczna i działają oni w dobrej sprawie, więc takie akcje warto promować. Także może ustalmy, że ja bardzo szanuję to, że jest to kampania społeczna i popieram, ale będę starał się <laughs> pojechać, jeżeli będzie słabe, bo jako wykonanie muzyczne, dobra?
Mój ziomo Passat, mój ziomo brał sobie tylko kursy z lotniska. Pamiętajcie o pasach, bo tu nawierzchnia bywa śliska. Mój ziomo je zapinał, a inny to nie zapinał ich wcale.
<laughs> To śmieszne.
I ten pierwszy ma chillout, kenijskie wina, drugi świeć nad jego duszą, panie.
Okej, brakuje na pewno przyspieszeń. Wypadacie z bitu, chłopaki. W sensie chyba jeden pan tutaj rapuje tylko. Napisany tekst również nie pokrywa się tak bardzo dobrze z oryginałem, jak gdyby to mogło wyglądać. No taka średniawka, nie?
Mój ziomo na ramen wiózł lale, mój ziomo lubił koale, ale nie był miły. Jak nie zapinałeś, to ci potrafił walnąć kazanie. Mój ziomo pasażer na tylnej kanapie wyskoczył na chwilę, a mógł wyskoczyć na zawsze przez przednią szybę. Lecisz na ryjek, jak się tutaj mordeczko nie zapniesz.
To koniec? A.
Paso inteligencja, paso inteligencja,
Dobra, klip jest odwzorowany, a fajnie, jest w fajny sposób, bo jest tak samo jak w oryginale, ale energii brakuje, energii brakuje. Ja już dużo bardziej wolałem tamtą parodię z Minecrafta, bo tam przynajmniej się mogłem pośmiać i było to śmieszne i było to zrobione w ironiczny sposób i było to słychać, że jest to ironicznie zrobione. A tutaj widać, panowie, że chcieliście to zrobić naprawdę, no ale skillsowo jest słabo, słabo niestety.
paso inteligencja, paso inteligencja, paso inteligencja, paso inteligencja, paso inteligencja, paso inteligencja, paso inteligencja.
Ciekawy sposób na promowanie akcji zapinania pasów, tak jak powiedziałem, propsuję. Jeżeli chodzi o parodię, no średniawka, średniawka totalna. W sensie, ktoś miał fajny pomysł, ale wykonanie już bardzo słabe. Moi drodzy, to by było wszystko na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, że chcemy wbić do końca roku na Instagramie 100 tysięcy obserwatorów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zasubskrybujcie go już teraz. Ponadto, jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmu, zobaczcie go koniecznie, ponieważ był bardzo fajny. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.